Drodzy bracia i siostry, dopiero co, 2 dni temu, nowy papież Leon XIV podpowiedział taki kierunek dla Kościoła. Potrzebny jest nowy impuls w głoszeniu i w przekazywaniu wiary. Chodzi o umieszczenie Jezusa Chrystusa w centrum. Kiedy pomyśleć nad tymi słowami papieża Leona, nagle uświadamiamy sobie taki impuls. Zawsze nowy, zawsze świeży. Przychodzi przecież we mszy świętej, przychodzi w Eucharystii. Kontynuował papież Leon, chodzi też o pomaganie ludziom w przeżywaniu osobistej relacji z Nim, w odkrywaniu radości Ewangelii. Radość. Słowo, które brzmi w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej raz, i drugi, i trzeci. Słowo wdzięczność, a nawet jakieś uniesienie ducha, uniesienie serca, osobista relacja z tym, który obiecał i dotrzymuje słowa. Osobista relacja z Chrystusem, która przynosi radość Ewangelii. I ten fragment swojego słowa sprzed 2 dni papież Leon zakończył słowami: konieczny jest powrót do fundamentów naszej wiary. O, jakże byłoby potrzebne, byśmy nadstawiali ucha na wszystkie ogłoszenia dobrej nowiny, które docierają do nas we mszy świętej. Jakże byłoby potrzebne, byśmy otrząsnęli się z naszej rutyny, przyzwyczajenia, z tego oczekiwania, że już wiemy, co liturgia nam podpowie i nie oczekujemy żadnej zaskakującej nowości, ale prawda jest zawsze zaskakująca i obecność, a szczególnie obecność Boża, jest zawsze niespodziewana i za każdym razem tak samo odkrywcza. Nadstawiajmy więc nasze uszy i na to pierwsze obwieszczenie radości, kiedy na początku mszy świętej ksiądz mówi: Pan z wami.
Tak, przyzwyczailiśmy się, że to orędzie brzmi, rutynowo odpowiadamy, może nawet nie zwracając uwagi na naszą odpowiedź, ale zwracajmy uwagę na orędzie, orędzie dobrej nowiny. Pan jest ze swoim Kościołem, tak jak od początku naszego zgromadzenia jest, bo gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w imię Jego, tam On jest między nimi. I tuż przed odczytaniem Ewangelii po raz drugi ogłoszono nam dobrą nowinę. Bracia, siostry, Pan jest z nami. Ksiądz diakon to uczynił, obwieszczając słowa Pana Jezusa, by przypomnieć też Jego obietnicę. Ci, którzy słuchają moich słów, ci, którzy je w sercu zachowują, ci są moimi braćmi i siostrami, ci są moją matką. To sposób, który wybrał Pan Jezus, aby uczynić z nas swoją rodzinę. Dobra nowina o Kościele, który jest rodziną Jezusa Chrystusa. I wreszcie przychodzi ten moment kulminacji obwieszczenia dobrej nowiny, zawsze nowej, zawsze świeżej, zawsze zaskakującej, kiedy na rozpoczęcie tej drugiej części liturgii mszy świętej, liturgii ofiary, liturgii Eucharystii znowu zabrzmi zapewnienie: Pan z wami. Zechciejmy i dzisiaj zdziwić się tym zapewnieniem i zechciejmy zdziwić się nim za każdym razem. Coraz mocniej, z coraz większą potęgą, z coraz większą łaską Pan rzeczywiście jest z nami, spełniając swoją obietnicę. Kto spożywa moje ciało i kto pije krew moją, ma życie w sobie i trwa we mnie, a ja trwam w nim. Owszem, po zakończeniu liturgii tutaj w katedrze wyjdziemy w procesji na zewnątrz. Niech dzisiaj stanie się ona znakiem i przypomnieniem, niech wypisze się bardzo wyraźnymi literami w sercu, że jest jeszcze i czwarte ogłoszenie dobrej nowiny. Pan z wami. Wtedy, gdy msza święta dobiega końca. To już ostatniej sekundy. I jeszcze raz zapewnia nas wtedy celebrans, Pan jest z wami, bo idzie z wami przez całe życie, wszystkie dni, aż do skończenia świata. Jakże mocnym, ważnym, przemawiającym do serca znakiem tej obecności w dniu powszednim, obecności na ulicy i na placu, obecności i w domu, i w pracy, i w szkole, i w rozrywce. Jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata.
Takim echem niech zabrzmi dzisiejsza liturgia, niech odzywa się w każdej naszej mszy świętej i niech będzie spełnieniem tego wielkiego pragnienia nowego papieża, papieża Leona. Potrzebny jest nowy impuls w głoszeniu i przekazywaniu wiary. A chodzi o co? O umieszczeniu Jezusa Chrystusa w centrum, jak w naszej monstrancji, i o pomaganie ludziom w przeżywaniu osobistej relacji z Nim i w odkrywaniu radości Ewangelii.